D-dimery to swoiste wskaźniki, które związane są ze stanem zdrowia. W warunkach fizjologicznych w surowicy krwi znajdują się jedynie śladowe ilości d-dimerów. Z kolei ich podwyższone wartości skorelowane są z nasileniem procesów krzepnięcia oraz tzw. fibrynolizy. Zmiany w tym zakresie mogą wskazywać na występowanie zespołu rozsianego krzepnięcia wewnątrznaczyniowego lub żylnej choroby zakrzepowo-zatorowej. Oglądasz Medycyna360. Informacje na tym kanale nie są poradą medyczną i nie zastąpią konsultacji lekarskiej. D-dimery, które mogą być również określane jako dimery D, to produkty plazmidowej degradacji zakrzepu. Oznacza to, że pojawiają się one w związku z zaburzeniami związanymi ze stanem zdrowia. W przypadku zdrowego organizmu ich poziom jest niewielki, a zwiększa się on w stanach patologicznych. Określanie poziomu d-dimerów stanowi element diagnostyki w przypadku chorób, które przebiegają ze wzmożoną krzepliwością krwi. Same d-dimery to fragmenty fibryny. Fibryna z kolei to białko, które wytrąca się z osocza krwi podczas procesu krzepnięcia. Wspomniane białko jest niezbędne w tworzeniu skrzepu. W osoczu krwi znajduje się również plazmina. Jest to enzym białkowy, który obecny jest w osoczu krwi. Rolą plazminy jest rozkład białek, które tworzą skrzeplinę. D-dimery to związki, które powstają w wyniku oddziaływania plazminy, która przeprowadza enzymatyczny rozkład fibryny. D-dimery to produkty enzymatycznego rozkładu fibryny z udziałem plazminy. Tego rodzaju degradacja skrzepliny jest ważna, ponieważ w jej efekcie dochodzi do przywrócenia drożności naczynia, w którym uprzednio utworzony był skrzep, oraz do przywrócenia płynności krwi. Obecność d-dimerów w osoczu wskazuje zatem na degradację fibryny, która stanowi zrąb formowanego skrzepu. Określenie ilości obecnych w osoczu d-dimerów ma duże znaczenie kliniczne i jest bardzo przydatne w diagnostyce chorób związanych z nadkrzepliwością krwi. Badanie poziomu d-dimerów we krwi przeprowadzane jest w celu diagnozowania i leczenia chorób związanych z zanurzeniem fizjologicznego krzepnięcia krwi. Pobranie materiału do badania jest w tym wypadku stosunkowo proste, ponieważ poziom d-dimerów określa się w oparciu o pobraną próbkę krwi. Oznaczenie stężenia tych związków dokonywać można zarówno w odniesieniu do krwi włośniczkowej, jak również żylnej i tętniczej. Zwykle jednak próbkę do badania stanowi krew żylna. Prawidłowe stężenie d-dimerów w osoczu krwi wynosi 500 mikrogramów na litr. Zakresy w tym wypadku są określane dla osób w różnym wieku, ponieważ poziom d-dimerów może być fizjologicznie wyższy u osób starszych.
Badanie mające na celu określenie poziomu d-dimerów we krwi nie wymaga specjalnego przygotowania pacjenta, a oznaczenie tego rodzaju może być wykonywane praktycznie o każdej porze dnia. Na wyniki badania nie mają wpływu również spożywane przez pacjenta posiłki. Oznacza to, że krew może być pobrana zarówno na czczo, jak również po spożytym posiłku. Należy jednak pamiętać o tym, że pacjent, który zgłasza się na badanie poziomu d-dimerów, nie był narażony na stres, który może wpływać na otrzymywane wyniki. Na zafałszowanie wyników wpływać może również nadmierny wysiłek pacjenta, jak również tak zwana lipemia. Lipemia to zmętnienie pobranej od pacjenta próbki krwi. Jest ona wynikiem akumulacji lipoprotein w pobranej próbce krwi. Na wyniki badania może wpływać stres czy nadmierny wysiłek. Poza tym wyniki mogą być nieprawidłowe w związku z wysokim stężeniem bilirubiny, która jest pomarańczowo-czerwonym barwnikiem żółciowym. Na ostateczny wynik badania wpływ może mieć również hemoliza. Podczas tego rodzaju procesu dochodzi do przedwczesnego i nieprawidłowego rozpadu erytrocytów, czyli czerwonych krwinek. Hemoliza ma zwykle związek z niewłaściwym sposobem pobrania próbki krwi do badania lub nieodpowiednim transportem pobranego materiału. Określenie poziomu d-dimerów powinno być wykonywane w oparciu o skierowanie wystawione przez lekarza. Pacjent nie powinien wykonywać oznaczenia na tak zwaną własną rękę, ponieważ otrzymany wynik zawsze wymaga odpowiedniej interpretacji lekarza, który bierze pod uwagę nie tylko sam wynik oznaczenia, ale również objawy i stan zdrowia danego pacjenta. W większości przypadków wskazaniem do przeprowadzenia tego rodzaju badania jest wstępne rozpoznanie schorzeń związanych z układem krzepnięcia i układem sercowo-naczyniowym. Monitorowanie poziomu d-dimerów umożliwia ocenę procesu leczenia. Na konieczność przeprowadzenia badania wskazują wybrane objawy, które mogą mieć związek z poważnymi zaburzeniami i groźnymi dla zdrowia konsekwencjami. W skrajnych przypadkach może bowiem dochodzić do występowania incydentów zakrzepowych oraz innych zaburzeń, które powodują ostry lub przewlekły tzw. stan nadkrzepliwości. D-dimery w tym wypadku stanowią tzw. markery i związane są z procesem fibrolizyny. Tego rodzaju markery są stosunkowo czułe, a badanie jest wiarygodne. Wskazanie do przeprowadzenia tego badania stanowią nieprawidłowe wyniki uzyskiwane w innych oznaczeniach, w tym choćby w morfologii krwi, w której obserwuje się podwyższony poziom trombocytów, czyli płytek krwi. Próbkę do badania stanowi zwykle krew żylna pobrana od pacjenta. Badanie wykonuje się na zlecenie lekarza i może być ono wykonywane w zdecydowanej większości laboratoriów. Ilość krwi pobieranej do badania jest niewielka i w związku z tym pacjent nie jest narażony na żadne przykre konsekwencje. Ewentualne powikłania są niegroźne i mają związek z samym pobraniem krwi. Może bowiem występować niewielki ból w miejscu wkłucia lub też pojawiać się może krwiak w miejscu, w którym doszło do przerwania ciągłości tkanek.
Badanie poziomu d-dimerów stanowi użyteczny wskaźnik służący ocenie pracy układu krzepnięcia. Podwyższony poziom d-dimerów stwierdzany w badaniu laboratoryjnym może mieć kilka przyczyn. Tego rodzaju zmiany związane są zwykle z podwyższonym ryzykiem występowania chorób sercowo-naczyniowych. Występować może wówczas choroba niedokrwienna serca, zakrzepica żylna czy zespół rozsianego wykrzepiania wewnątrznaczyniowego. Zakrzepica żylna to groźna choroba, która może mieć bardzo poważne konsekwencje. Jednym z powikłań zakrzepicy żylnej jest bowiem zatorowość tętnic płucnych. W wybranych przypadkach tego rodzaju powikłanie może okazać się śmiertelne. Należy dodać, że zarówno w przypadku zakrzepicy żylnej, jak również w przypadku zatorowości tętnic płucnych poziom d-dimerów jest znacznie podwyższony. Wysokie stężenie d-dimerów stwierdzane jest również w przypadku nawrotu zatoru tętnicy płucnej i może stanowić doskonałe narzędzie diagnostyczne. Jest ono elementem ułatwiającym monitorowanie stanu chorego. Prognozowanie możliwego nawrotu zatoru tętnicy płucnej jest niezwykle ważne, ponieważ taka sytuacja dotyczyć może nawet około 30% chorych, u których stwierdzono wcześniejsze epizody zakrzepowe. Zgodnie z zaleceniami Brytyjskiego Komitetu do Spraw Standardów w Hematologii oznaczenie d-dimerów powinno być wykonywane u pacjentów z żylną chorobą zakrzepowo-zatorową. U takich osób objawy wskazujące na obecność choroby trwają nie dłużej niż 2 tygodnie, a oznaczenie poziomu d-dimerów pozwala w sposób niezwykle wiarygodny określić stan chorego. Podwyższony poziom d-dimerów w surowicy krwi może również wskazywać na możliwość rozwoju sepsy i występowanie zmian o charakterze nowotworowym. W tym wypadku dochodzi bowiem do aktywacji układu krzepnięcia. Wysokie wartości d-dimerów uzyskiwane w wyniku przeprowadzonych badań laboratoryjnych notowane są również podczas tak zwanej terapii trombolitycznej, podczas której chorzy przyjmują leki mające na celu rozpuszczenie powstałego w organizmie zakrzepu. Wykonywane w sposób seryjny laboratoryjne oznaczenia poziomu d-dimerów stanowią skuteczne narzędzie umożliwiające kontrolowanie skuteczności leczenia antykoagulacyjnego. Warto w tym wypadku podkreślić, że oznaczenia stężenia d-dimerów we krwi pacjenta powinny być zawsze wykonywane w tym samym laboratorium. Poszczególne placówki wykonują bowiem oznaczenia z wykorzystaniem określonych i odmiennych metod. Porównywanie wyników uzyskiwanych w różnych laboratoriach może zatem prowadzić do nieścisłości związanych z innymi zakresami referencyjnymi i utrudniać interpretację wyników. Podwyższony poziom d-dimerów może mieć związek z groźnymi stanami chorobowymi zagrażającymi życiu. Wysokie wartości uzyskiwane w oznaczeniach mogą wskazywać na zaburzenia krzepliwości lub stany pourazowe. Są też typowe po przebytych zabiegach chirurgicznych. Podwyższony poziom d-dimerów stanowi rodzaj markera wskazującego na toczący się stan zapalny. Może to sugerować obecność mikrozakrzepów ulokowanych np. w niewielkich naczyniach płucnych.
Podwyższony poziom d-dimerów wskazuje na towarzyszącą mikrozakrzepom nekrozę tkanek. W niektórych wypadkach podwyższenie poziomu d-dimerów może mieć charakter fizjologiczny, np. w związku z podeszłym wiekiem. Stwierdzany jest również u kobiet w drugim i trzecim trymestrze ciąży. W tym okresie dochodzi bowiem do zmian w homeostazie, które mogą w istotny sposób wpływać na wyniki uzyskiwane w badaniach poziomu d-dimerów. Niskie poziomy d-dimerów w surowicy krwi pozwalają wykluczyć obecność groźnych dla zdrowia schorzeń, w tym choćby żylnej choroby zakrzepowo-zatorowej, zakrzepicy żył głębokich czy zatorowości płucnej. W warunkach fizjologicznych w osoczu osób zdrowych wykrywane są niewielkie ilości d-dimerów, które związane są z naturalnie zachodzącymi procesami polegającymi na przekształcaniu fibrynogenów w fibrynę. Chcesz otrzymywać powiadomienia o nowych filmach? Subskrybuj nasz kanał, wciśnij dzwoneczek. Bądźcie zdrowi!